Cześć, znowu coś poszło nie tak, czyli nagranie, w którym pokazuję przykładowy kod, który poprawiam pod kątem dobrych praktyk programistycznych. Dzisiaj analizujemy aplikację napisaną w języku JavaScript. Zaczynamy! Rozwiążmy następujące zadanie. Napisz program, który pozwoli przygotować strukturę do przechowania informacji na temat prostokąta. Każdy prostokąt zawiera dwie zmienne opisujące jego boki. Dla prostokąta możesz wyznaczyć jego pole, następnie przygotuj funkcjonalność, która dla kolekcji kilku prostokątów wyznaczy ich średnie pole. W pierwszej kolejności ten problem rozwiązałem, wykorzystując constructor function. Piszemy function rectangle, która ma dwa parametry x oraz y, czyli boki prostokąta. Na potrzeby tego zadania zakładamy, że wartości, które przekazujemy tutaj, są zawsze prawidłowe, czyli nie zajmujemy się walidacją tych danych. Potem przypisujemy tak przygotowane parametry do odpowiednich zmiennych x i y, które powiązane są z referencją this. Następnie przygotowujemy metodę area, która zwraca pole prostokąta i ewentualnie pomocniczo przygotowujemy funkcję info, która wypisuje informacje na temat prostokąta. Możemy na koniec tego napisu dopisać jeszcze area, tak żeby później w razie czego monitorować wartość pola przygotowanego prostokąta. Następnie skupiamy się na funkcji getAreasAverage, czyli funkcji, która wyznaczy średnią arytmetyczną pól prostokątów przekazanych w postaci kolekcji, którą dostarczamy jako parametr funkcji getAreasAverage. Wewnątrz funkcji na początek sprawdzamy, czy kolekcja jest prawidłowa, czy w ogóle referencja rectangle wskazuje na cokolwiek i czy nie posiada czasami przypisanej pustej tablicy. Potem przygotowujemy zmienną s, która będzie przechowywać sumę wszystkich pól prostokątów. W pętli for przeglądamy kolejne prostokąty i wyciągamy informacje na temat ich pól, którą dodajemy do przygotowanej wcześniej zmiennej s i na koniec dzielimy ją przez ilość elementów kolekcji rectangles. W ten sposób dostajemy średnią arytmetyczną pól prostokątów z kolekcji wskazywanej przez rectangles. W głównej funkcji naszego skryptu, którą umownie nazwiemy sobie main, przygotowujemy trzy prostokąty wskazywane przez referencje R1, R2 i R3. Na potrzeby przetestowania działania metody info sprawdzimy, jaki wynik daje ona dla każdej z tych referencji. I tak oto mamy wywołanie dla referencji R1, potem R2 i potem R3. Na koniec przygotujemy tablicę prostokątów i uruchomimy kod, który wyświetli średnie pole prostokątów. Odpalamy aplikację, metoda info działa poprawnie, średnie pole dla takich danych to 8, 10 i 12 to 22, plus 2 24 na 3 daje nam 8. Aplikacja działa poprawnie. Jest tutaj jednak kilka rzeczy, które moglibyśmy poprawić. Jeżeli chcesz, żeby na moim kanale pojawiało się więcej treści tego rodzaju, koniecznie polub ten film. Zasubskrybuj mój kanał i naciśnij dzwoneczek. Zapoznaj się z playlistami na moim kanale. Znajdziesz tam wiele nagrań pogrupowanych w różne działy związane z językami programowania i technologiami, które znajdziesz na moich szkoleniach. Korzystaj z dodatkowych materiałów KM Programs i rozwijaj swoje umiejętności z ulubionego języka programowania. Pamiętaj, że w JavaScript od wersji ES6, czyli już od bardzo dawna, możesz używać klas. Dlatego zamiast pisać constructor function, możesz zastosować zapis, który moim zdaniem jest o wiele ładniejszy, a poza tym pozwoli sprawić, by Twój kod był rozumiany również przez osoby, które pochodzą z innych języków programowania, gdzie na co dzień używa się elementów programowania obiektowego. Zaraz przerobimy constructor function na klasę, umieścimy w niej również tą funkcję, która będzie tam metodą statyczną, dzięki czemu dostaniemy specjalny namespace rectangle, który umieszczać będziemy za każdym razem, kiedy będziemy chcieli wywoływać tą funkcję, czyli będziemy pisać rectangle.getAreasAverage, co jeszcze bardziej doprecyzuje obszar zastosowań tej funkcji. Następna sprawa to pamiętaj o tym, że dzięki wygodnym metodom, które możesz używać dla tablic, nie musisz stosować zapisu z klasyczną pętlą for, tylko możesz zastosować zapis o wiele bardziej elegancki, stosując podejście funkcyjne, co również za chwilę wdrożymy do poprawianego kodu. Nie zapomnij odwiedzić moją stronę km-programs.pl. Znajdziesz tam sekcję kursy, wejdź w nią i poznaj plany szkoleń organizowanych w ramach kursów KM Programs. Jest tam również szkolenie Web Developer. Zapoznaj się z planem tego szkolenia i jeżeli chcesz rozpocząć naukę pisania aplikacji w językach JavaScript oraz TypeScript z wykorzystaniem bibliotek i frameworków takich jak React, Angular czy Vue.js, napisz do mnie i zapisz się na szkolenie Web Developer. Serdecznie zapraszam. Przerabiamy constructor function na klasę. Piszemy class rectangle, usuwamy nawiasy, wprowadzamy pola składowe, które będą prywatne. Uzyskamy to poprzedzając nazwy tych pól znakiem hashtag. Następnie implementujemy konstruktor, który jako argument będzie przyjmował x oraz y i w ciele konstruktora zajmiemy się inicjowaniem pól składowych. Tutaj również zakładamy, że wartości x i y są dodatnie, czyli takie, jakie powinny być w przypadku długości boków prostokąta. Potem piszemy metodę area.
Delikatnie zmieniamy syntaks, który obowiązuje wewnątrz klasy i odwołujemy się do pól składowych #x oraz #y. Na podobnej zasadzie zmieniamy postać funkcji info, która również teraz wewnątrz odwołuje się do pól prywatnych #x oraz #y. Odwołanie do area nie zmienia się, ponieważ nazwa tej metody nie zmieniła się. Do klasy przenosimy ciało funkcji getAreasAverage. Dostosowujemy jej postać do tej, która obowiązuje w klasie. Poprzedzamy nazwę funkcji słowem kluczowym static. Od tej pory, chcąc wywołać tą funkcję, musisz napisać rectangle.getAreasAverage. Wewnątrz używamy funkcji, które dostarcza JavaScript do pracy z tablicami. Piszemy return rectangles. Na początek mapujemy, czyli konwertujemy każdy prostokąt do jego pola, a potem z wykorzystaniem funkcji reduce dodajemy kolejne pola i otrzymujemy sumę wszystkich pól. Dzielimy ją przez ilość elementów w tablicy wskazywanej przez referencję rectangles. I to kończy poprawione ciało statycznej metody getAreasAverage. Jeżeli chodzi o resztę kodu, zostawiamy ją bez zmian. Jedynie w tym miejscu, pamiętaj, musisz teraz napisać rectangle.getAreasAverage. Kiedy uruchomisz naszą aplikację, dostajesz taki sam wynik jak poprzednio, tyle że nasz kod wygląda teraz znacznie lepiej. Całość znajduje się w klasie, wprowadziliśmy enkapsulację, nie mamy dostępu bezpośrednio do pól składowych x i y, możemy używać tylko metod areaInfo. Wygodnie inicjujemy pola składowe #x oraz #y wartościami przekazanymi jako argument konstruktora, a w klasie umieszczamy jeszcze metodę statyczną, która zajmuje się obliczaniem średniej wartości wszystkich pól prostokątów i w tej metodzie wykorzystujemy elegancki funkcyjny zapis oparty o funkcję do przetwarzania tablic. To kończy rozwiązanie tego zadania z wykorzystaniem klas. Bardzo proszę, przeanalizuj ten kod i jeżeli masz pomysł, jak jeszcze bardziej go ulepszyć, po prostu napisz to w komentarzu. Do usłyszenia.